Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S.A.
Wspierasz, masz wpływ. Do Rzeczy ma przyszłość.
Zainwestuj w akcje spółki Do Rzeczy S.A.
Dzień dobry Państwu. W piątek wieczorem, właściwie możemy powiedzieć późno w nocy polskiego czasu, doszło do spotkania prezydenta Donalda Trumpa z prezydentem Ukrainy, Wołodymyrem Zełenskim. No i myślę, że to było jedno z najbardziej rozczarowujących z punktu widzenia prezydenta Zełenskiego spotkań, w jakich uczestniczył. Nie tylko on był tym rozczarowanym. Zanim do tego spotkania doszło, wcześniej już zostało ogłoszone, że odbędą się rozmowy w Budapeszcie między prezydentem Trumpem i prezydentem Putinem. O tym mówiłem w poprzednim odcinku. Ale jeśli chodzi o spotkanie prezydenta Zełenskiego z Trumpem, warto zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, na komentarze. Otóż wyraźnie widać, że Zełenski nie otrzymał tego, na co liczył. A na co liczył? Liczył na to, że uda mu się namówić, bo taka była atmosfera, która towarzyszyła temu spotkaniu, właściwie je poprzedzała, że uda mu się namówić prezydenta Trumpa, żeby przekazał Ukrainie rakiety Tomahawk, czy Tomahawk, jak ktoś woli. Możemy bardziej po polsku mówić, możemy mówić to bardziej, prawda, tak jak się powinno, czy jak to brzmi w oryginale. W każdym razie rakiety dalekiego zasięgu, które pozwoliłyby razić cele w Rosji. No i warto zauważyć, że spotkanie w Waszyngtonie poprzedziła właśnie cała sekwencja różnych dziwnych wypowiedzi Donalda Trumpa, który sugerował, że jest coraz bardziej zdenerwowany, że mu się Putin nie podoba, że to tak nie może wyglądać, że on sobie z tym poradzi, że on to rozważa. Nawet, przypomnę, tydzień temu pojawiła się taka wypowiedź, z której by wynikało, że w zasadzie prezydent Donald Trump podjął decyzję o przekazaniu rakiet Tomahawk Ukrainie. Powiedział nawet coś takiego: ja już decyzję podjąłem, ale jeszcze się nad pewnymi rzeczami zastanawiam. Podjąłem w domyśle przekazania. No i oczywiście, jak łatwo zauważyć, cała światowa, liberalna, globalistyczna prasa piała z zachwytu. Wreszcie to jest ten Trump, o którego nam chodziło. To jest Trump, który wstąpi do wojny, który wyśle rakiety, który wreszcie zrobi to, czego oczekuje po nim Europa i cywilizowany świat. No wystarczy popatrzeć na komentarze, które pojawiały się od chwili, w której Donald Trump zaczął sugerować czy wskazywać na to, że te rakiety polecą na Moskwę, czy na Petersburg, czy na Rosję.
Aż do momentu, w którym nagle pojawiła się informacja o jego spotkaniu w Budapeszcie z prezydentem Putinem. To była wręcz euforia, to był triumf liberalnej prasy. Tak, Trump przejrzał na oczy, tak, teraz wreszcie pokazał, kim tak naprawdę jest. Skończyło się udawanie, skończyła się gra. Oczywiście gra się skończyła, ale dokładnie przeciwnie niż sobie to wyobrażali politycy europejscy, europejskie liberalne media i wszelkiej maści globaliści, którzy pchają Trumpa do wojny z Rosją. Bo, o czym warto pamiętać, nie istnieje coś takiego, to trzeba ciągle powtarzać, jak przekazanie rakiet Tomahawk. Żeby one uderzyły w Rosję, to nie przekazuje się broni, tylko przekazuje się całe oprzyrządowanie. Czyli de facto oznaczałoby to wstąpienie Stanów Zjednoczonych do wojny przeciwko Rosji, o czym zresztą sam Putin wiele razy wcześniej mówił, że oznaczałoby to praktyczne zerwanie relacji między obu państwami i o czym też warto pamiętać, mniej więcej w tym momencie, kiedy Donald Trump ogłaszał, że on podjął decyzję, choć zastrzegając się, że jeszcze zastanawia się, czy faktycznie te rakiety przekaże, dokładnie w tym samym czasie rosyjska Duma zatwierdziła porozumienie wojskowe z Kubą, na mocy którego, gdyby oczywiście chciano to zrobić, teoretycznie rosyjskie rakiety dalekiego zasięgu mogłyby się znaleźć na Kubie i mogłyby być wycelowane w cele oddalone o 100-150 kilometrów od Kuby, czyli Waszyngton i we wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. No, nie trzeba być naprawdę wielkim strategiem, żeby zauważyć, że bardzo prosty mechanizm rządzi regułami relacji między supermocarstwami. Akcja powoduje reakcję. Im ktoś używa silniejszych środków, tym musi się spodziewać silniejszej odpowiedzi. I trzeba zakładać, że Donald Trump, mimo wszystkich swoich różnych zmian, mimo tego, że raz mówi to, raz mówi tamto, akurat pod tym względem jest człowiekiem wyjątkowo pragmatycznym i wyjątkowo racjonalnym. I musiał sobie zdawać sprawę, że ta licytacja, którą prowadzi, w pewnym momencie on ją musi przerwać, ponieważ w końcu, jeśli jej nie przerwie, to faktycznie te rakiety Tomahawk będą musiały lecieć na Moskwę, a w związku z tym odpowiedź będzie proporcjonalna i zostanie skierowana albo przeciwko samym Stanom Zjednoczonym, albo przeciwko jednemu z sojuszników. No i w związku z tym <clears throat> prezydent Zełenski był, warto to zauważyć, takie są różnego rodzaju przesłuchy, które do nas docierają, wyjątkowo rozczarowany i nie tylko on, właśnie cała ta europejska klasa polityczna wyjątkowo rozczarowana tym, co się stało. Ja bym nawet powiedział mocniej.
Zełenski w Waszyngtonie dostał czarną polewkę. On przyjechał tam pełen ferworu, pełen zapału wojennego, pełen gotowości. Powiedział, że on jest gotów dalej toczyć wojnę, że tylko dajcie mi więcej broni, dajcie mi te rakiety, to on sobie poradzi i tak dalej. I tymczasem Trump powiedział mu dosyć. To już jest skończone. Na pewnym etapie kończymy opowieści o wojnie. Trzeba naprawdę rozmawiać o pokoju. No oczywiście ta różnica, to zderzenie tej euforyczno-prowojennej postawy Zełenskiego i tego nagłego wycofania się Trumpa to zderzenie wynika z tego, że Zełenski był kompletnie nieprzygotowany do takiego zachowania prezydenta Trumpa z bardzo prostego powodu. Tak jak i ogół mediów europejskich brnął cały czas w opowieść o tym, że jeszcze kolejna fala sankcji, jeszcze kolejne rakiety dalekiego zasięgu, jeszcze kolejne pociski i w końcu uda się osiągnąć ten wymarzony cel, czyli pokonanie Rosji. Tu warto zauważyć również to, co pisały polskie media. Polskie media, tak jak w roku 2022, 2023 głosiły wtedy bez przerwy propagandę, która mniej więcej sprowadzała się do jednego: jeszcze momencik, jeszcze chwileczkę, chwileczkę i Putin zniknie, i Rosja zniknie. Pamiętam nawet taki tekst w jednym z dużych portali o tym, że Rosja wróci do wielkości Wielkiego Księstwa Moskiewskiego. No to wszyscy ci wielcy znawcy i eksperci nagle znowu się obudzili po 2 latach drzemki i nagle znowu polskie media zaroiły się od opowieści o tym, jak to cudowna amerykańska broń zniszczy Rosję, wojska ukraińskie wyprą rosyjskie wojska z zajętych przez nie terytoriów, Rosja się rozpadnie. Pytanie jest oczywiście, ile tych będzie części, no ale to już eksperci tam zawsze podzielą i tak dalej, i tak dalej. Głupota, kompletna niestety, beznadziejna głupota zdominowała ogół tego przekazu. Więc Zełenski wrócił z Waszyngtonu z niczym, a ściślej mówiąc wrócił z bardzo prostym przesłaniem. Ma się dogadać. Ja szczerze mówiąc nie bardzo wierzę w to, żeby Zełenski był w stanie się dogadać. To nie jest ten człowiek. To żeby do tego, żeby faktycznie usiąść do rozmów z Putinem i osiągnąć i wynegocjować jakieś realne porozumienie, musi zniknąć Zełenski jako lider polityczny i musi zostać zastąpiony przez kogoś innego. I nie da się tego ominąć, ponieważ cała kariera polityczna, jeśli tak można powiedzieć, Zełenskiego jest zbudowana na tym, że on jest heroldem wojennym. On jest człowiekiem, który prze do wojny i który za każdym razem, kiedy była szansa zawarcia jakiegoś porozumienia, ogłaszał, że jednak dajcie mi jeszcze więcej broni, dajcie mi jeszcze więcej pocisków, dajcie mi jeszcze więcej tego, tamtego i owamtego. Jeszcze w jednej rzeczy się wyspecjalizował, w szantażowaniu całego świata. Bo jak mi nie dacie, to jesteście po stronie zła. Bo jak mi nie dacie, to wspieracie Putina. Bo jak mi nie dacie i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście jeszcze jedna część tej opowieści, wyjątkowo żenująca niestety, bo jest powtarzana, czy była powtarzana Przez ogół polskich polityków opowieść ta brzmiała tak: musimy wspierać wojenny wysiłek Ukrainy, bo jak nie będziemy go wspierali, to Ukraina się wycofa albo padnie i w związku z tym następnymi ofiarami będą kolejne państwa. W związku z tym wnioskowanie było takie: albo wspieramy Ukrainę, która nas broni murem przed Rosją, albo sami staniemy się ofiarą rosyjską. I w ten sposób konflikt, który ma bardzo konkretne powody, bardzo konkretne przyczyny dotyczące Donbasu i całej wschodniej Ukrainy, jest i był przedstawiany przez ogół mediów liberalnych jako konflikt świata zła ze światem dobra, sił ciemności z siłami światła, a Ukraina występowała w tej opowieści jako przedmurze Zachodu broniące nas przed nawałą neoimperialną, która rusza ze wschodu. Ta opowieść jest moim zdaniem kompletnie nieprawdziwa i doskonale zresztą to wychwytuje nie tylko Donald Trump, ale cała ta sytuacja to doskonale pokazuje, z czym mamy do czynienia. Bo w jakim innym przypadku dałoby się wytłumaczyć fakt, że negocjacje pokojowe są toczone przede wszystkim przez Stany Zjednoczone i Rosję, gdyby opowieść liberalnych mediów była prawdziwa. Jest to, co obserwujemy, jest klasyczną wojną, tak zwaną proxy war, wojną, w której mamy do czynienia, wojną przez przedstawiciela, wojną zastępczą, gdzie w imieniu, że tak powiem, świata zachodu toczy ją Ukraina, de facto wspierana właśnie przez ogół państw zachodnich, ze szczególnym udziałem oczywiście wcześniej Stanów Zjednoczonych, ale też innych państw europejskich i także oczywiście Polski. No bez tego tej wojny by nie było. Ukraina jest w tym sensie, można by powiedzieć, takim lotniskowcem wprowadzonym na <laughs> teren wroga, z którego startują siły mające uderzyć, czy mają razić Rosję. Ale negocjacje i prawdziwy, że tak powiem, autor, prawdziwy podmiot tej wojny, gdzie jest? W Waszyngtonie, co doskonale pokazują zresztą właśnie te rozmowy. Parę godzin temu pojawiła się informacja o tym, że w ramach rozmów między Putinem a Trumpem, bo najpierw doszło do rozmowy telefonicznej, podczas której tej rozmowy uzgodniono właśnie spotkanie bezpośrednie w Budapeszcie, ma to się odbyć w ciągu 2 tygodni. Ponoć pojawił się postulat, tak przekazuje Washington Post, postulat Putina mówiący o tym, że w zamian za Donieck, czyli za cały region, cały ten obszar <clears throat> Doniecka, Rosja jest gotowa odstąpić część innych terenów. Nie jest jasne, czy terenów, które ona już okupuje, czy terenów, które zamierza okupować. Rzecz dotyczy Zaporoża i Chersonia. No więc trudno powiedzieć, bo wiemy to tylko z przecieków i wiemy to tylko od jednej ze stron i wiemy to z Washington Post, który jest niby dobrze poinformowany, ale do tej pory cały czas konsekwentnie zajmował stanowisko bardzo mocno prowojenne, więc nie wiadomo, czy takie te faktycznie były te słowa, czy takie postulaty, czy też tak naprawdę jest to jakaś gra, która ma sparaliżować albo utrudnić zawarcie porozumienia. Z tego samego źródła wynika, że rzekomo pan Witkoff, to jest jeden z głównych doradców, jeden z głównych negocjatorów Donalda Trumpa, miał rozmawiać z delegacją ukraińską, namawiając ją do tego rozwiązania, czyli żeby odpuścili sobie albo żeby oddali Donieck, który i tak jest w 75% zajęty przez Rosjan, a w zamian za to dojdzie do porozumienia i wycofania być może czy rezygnacji z zajęcia innych regionów. Bardzo trudno powiedzieć, jak mówię, czy to jest informacja prawdziwa, czy to jest informacja nieprawdziwa, ale jeśli poważnie rozmawia się o porozumieniu pokojowym, to do tego typu rozmów, czy do tego typu negocjacji trzeba się przyzwyczaić. Oczywiście ogół mediów krzyczy o zdradzie, o wyparciu się, o partia wojny, Europejska Partia Wojny reprezentowana przez Niemcy, przez Francję, przez Polskę niestety, od razu ogłasza, że to nie jest niemożliwe, że to byłaby wielka klęska i tak dalej, i tak dalej. Ale w związku z tym trzeba zadać bardzo proste pytanie. Jeśli nie to, to jak ci panowie i panie wyobrażają sobie zawarcie porozumienia? Bo jeśli nie zostanie przekazana jakaś cudowna broń Ukrainie, to jak ma dojść do jakiegokolwiek zawarcia porozumienia? No co się ma wydarzyć? Chyba że oni naprawdę wierzą w to, że przy pomocy, nie wiem, własnych sił będą w stanie i wsparcia udzielonego Ukrainie będą w stanie odbić te tereny zajęte obecnie przez rosyjską armię. No ale jak to zrobić? Przy pomocy jakich sił? To jest oczywiście rzecz, na którą nie sposób uzyskać żadnej odpowiedzi. Cały czas jest to mgławicowe. A może kiedyś, a może jakoś, a może się pojawią. Nic z tego kompletnie nie wynika poza gadaniną i poza tym, że w tym czasie, kiedy ta gadanina trwa, giną tak naprawdę ludzie. Tutaj dochodzi do tego oczywiście jeszcze jeden bardzo istotny wątek dla Europejskiej Partii Wojny. Dlaczego Europejska Partia Wojny tak bardzo napiera na Trumpa i tak bardzo zależy jej na tym, żeby podtrzymywać atmosferę napięcia i żeby cały czas ta opowieść brzmiała w ten sposób, że lada moment nastąpi wojna i atak Rosji na resztę państw i dlatego trzeba wspierać Ukrainę militarnie, bo w przeciwnym razie grozi nam ten wielki światowy Armagedon polegający na tym, że Rosja napadnie na pozostałe państwa NATO. Oczywiście ktoś, kto kieruje się zdrowym rozsądkiem, zada sobie bardzo proste pytanie. Jak to możliwe, że Rosja, która nie jest w stanie zająć nawet tych terenów, o których teraz mówimy, bo stara się wywrzeć nacisk na to, żeby je w pewien sposób zdobyć dyplomatycznie, czyli przez negocjacje, w jaki sposób miałaby zaatakować, nie zdobywając zresztą całej Ukrainy, a nawet nie zdobywając więcej niż 75% tego kraju, zaatakować pozostałe państwa europejskie? Jak to możliwe, że negocjacje, o których przecież czytamy, toczą się i dotyczą Doniecka i dotyczą się rezygnacji z części Zaporoża, czy części okręgu zaporowskiego, czy części okręgu chersońskiego. Jak to możliwe, żeby od tej negocjacji przejść nagle do opowieści o ataku na wszystkie państwa NATO? Przecież to jest kompletnie niedorzeczne. To po prostu to jest opowieść, która nie ma żadnych racjonalnych podstaw. Otóż jest tylko jedna podstawa racjonalna, ale ona oczywiście jest nierzeczywista, a mianowicie taka, że ogół państw unijnych próbuje wykorzystać eskalację i opowieść o eskalacji konfliktu do tego, żeby zbudować scentralizowaną Unię Europejską. No niestety ogół problem polega na tym, że wielu Polaków daje sobie ten kit o straszliwym zagrożeniu wcisnąć i w związku z tym w ten sposób buduje się ich nastawienie pozytywne dla centralizacji Unii Europejskiej. No, tak czy inaczej, po spotkaniu w Waszyngtonie Europejska Partia Wojny znalazła się w poważnym kryzysie, ponieważ jeśli dojdzie, a wszystko na to wskazuje, że dojdzie do spotkania Trumpa z Putinem w Budapeszcie, jeśli negocjacje będą się toczyły dalej, to w pewnym momencie Trump może powiedzieć bardzo prostą rzecz. Okej, ja umywam ręce, wy, jeśli chcecie toczyć tę wojnę dalej, róbcie to na swoje własne konto. Proszę bardzo, ja nie dam wam gwarancji bezpieczeństwa, skoro twierdzicie, że nie można osiągnąć żadnego porozumienia kosztem terytorialnym Ukrainy, bierzcie sprawy w swoje ręce. Proszę bardzo, niech się pojawi armia niemiecka, francuska, brytyjska i polska i niech przystąpią do działań po stronie Ukrainy. No, problem oczywiście polega na tym, że w rzeczywistości żadna taka armia się nie pojawia, bo przecież wszystkie te gaduły nie mają nic do zaoferowania. Im głośniej krzyczą, tym mniej mogą. No, doskonały przykład to jest nasz minister spraw zagranicznych, o tym to już wiele razy mówiłem, czyli Radosław Sikorski, który próbuje naciskać na Stany Zjednoczone, żeby te przekazały rakiety Tomahawk Ukrainie, mimo że Polska nie ma rakiet Tomahawk i mimo że Polska, gdyby doszło do eskalacji, byłaby pierwszą potencjalną ofiarą. No ale jak może być inaczej, skoro nastroje w Polsce zostały zbudowane niestety w ogromnej części właśnie przez zwolenników partii wojny i to partii wojny, która obejmuje obie główne siły polityczne. To doskonale pokazała sprawa, właściwie reakcja na sprawę Wołodymyra Rzet, czyli tego Ukraińca, który miał, wszystko na to wskazuje, uczestniczyć w zamachu na Nord Stream 2. I polemika, która później wynikła między polskimi politykami a węgierskimi, ze szczególnym udziałem ministra Szijjártó, to jest minister spraw zagranicznych Węgier, Donalda Tuska i Radosława Sikorskiego. Warto zwrócić uwagę na dwie rzeczy. W Polsce nie toczyła się debata między dwiema głównymi siłami na temat tego, czy rzeczą zasadną jest przekazanie pana Wołodymyra Rzet Niemcom, czego się domagali w oparciu o europejski nakaz aresztowania, no i w oparciu o śledztwo, które przeprowadziła tamtejsza prokuratura, która przedstawiła bardzo poważne dowody wskazujące na udział tego człowieka w zamachu na Nord Stream, na wysadzenie Nord Stream 2, co jak wiadomo, używając kategorii prawa międzynarodowego, było aktem terrorystycznym, tak? Do którego doszło i w którym on uczestniczył. Otóż w Polsce nikt się nie zastanawiał nad tym, czy faktycznie należy to zrobić, czy nie. Obie główne siły spierały się tylko o to, jak bardzo nie chcą oddawać pana Wołodymyra Rzet Niemcom. Jarosław Kaczyński zaczął komentować tę, już po decyzji sądu, stwierdził, że w ogóle nie powinno dojść do zatrzymania tego człowieka, że wszystko wynika z tego, że prokuratura, która jest podporządkowana, i tutaj oczywiście padła cała masa różnych skądinąd słusznych oskarżeń pod adresem tego, co robi obecna władza, no ale jak się to ma do rzeczy, czyli do tego, co i za co był sądzony pan Wołodymyr Rzet. Donald Tusk od razu ogłosił, że sprawa została zakończona. Politycy tak naprawdę jednej i drugiej opcji mówili o tym, jak bardzo dobrze, że pan Wołodymyr Rzet zrobił to, co zrobił, że to, bo każde działanie, przypomnę też wypowiedzi z kolei urzędników obecnego prezydenta, każde działanie skierowane przeciwko Rosji służy Polsce i dlatego jeśli on wysadził Nord Stream 2, który dla Polski jest niekorzystny, to zrobił dobrze, bo doprowadził do osłabienia pozycji rosyjskiej i w związku z tym, jeśli jedynym kryterium jest dążenie do osłabienia pozycji rosyjskiej, to w ogóle nie ma o czym rozmawiać, tylko o czym trzeba rozmawiać, czy trzeba było go w ogóle zatrzymywać. Otóż łatwo zauważyć, i na co wskazał zresztą Peter Szijjártó, że z punktu widzenia tych, którzy nie chcą wojny, zachowanie Polski jest zachowaniem całkowicie niezrozumiałym z trzech powodów. Powód pierwszy jest bardzo prosty. Jeśli Polska teraz będzie chciała, żeby w jakiejś innej sprawie ktoś, kto jest ścigany przez polską prokuraturę na terenie Niemiec, został Polsce przekazany, no to z góry można powiedzieć, że nie mamy na co liczyć. Powód drugi. Polska, jeśli akceptuje, a tak to wynika z wypowiedzi głównych sił politycznych w Polsce, akceptuje ten sposób działania, czyli wysadzanie w powietrze i działania terrorystyczne na skalę międzypaństwową. Jeśli my akceptujemy publicznie tego typu działalność, to znaczy, że możemy się spodziewać w najbliższym czasie, oby tak się nie stało, ale w najbliższym czasie bardzo podobnych działań skierowanych przeciwko Polsce. I co wtedy Polska powie, jak wyleci w powietrze, nie wiem, jakiś ropociąg, rurociąg mieszczący się gdzieś tam pod Bałtykiem albo w jakimś innym miejscu. My wtedy powiemy, że my jesteśmy oburzeni, bo my działamy w dobrej wierze, a tamci działają w złej wierze. Tylko kogo to przekona? No nikt o zdrowych zmysłach, mówię o państwach postronnych, nie przyjmie tej argumentacji. I rzecz trzecia. Ja kompletnie nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego my robimy to wszystko tak publicznie i głośno. Dlaczego wspierają siebie w tej argumentacji albo w tej propagandzie i ośrodek prezydencki, i ośrodek rządowy?
No tak jakby jedni i drudzy wierzyli, że w interesie Polski jest okazywanie tego swojego zaangażowania wojennego po stronie Ukrainy. No ale jak to ma się do tego, o czym przed chwilą mówiłem, czyli do coraz bardziej prawdopodobnego porozumienia między Putinem a Trumpem? Z czym my zostaniemy w ręku? Z poparciem Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii? To ja dziękuję bardzo. Naprawdę, jeśli w ten sposób mielibyśmy oceniać poziom intelektu i zrozumienia sytuacji geopolitycznej, to trzeba by polskiej klasie politycznej wystawić jak najgorszą ocenę.